Piosenka dla ust. Wyjść zszedłem, oddać wziąłem, zdjąć się i przewiesić przez ramię jak płaszcz. Wytrzeć zasmarkane wiem. Nosek dziecka wypisać się z przeczytałem, wrócić z wcześniej. Wycofać pozew przeciw dłużnikowi, który jest winien coraz więcej. Wstać zajęte. Niech się powoli odgina tapicerka. Wyprostować palce zaciśnięte na czerwonym węgielku. Schwycić nitkę błyszczącą i napiętą. Wciągnąć nią twarz, jak żagiel. Podnieść kotwicę reszty. Wyjść na pomost przedwojennego tramwaju. Na balkon z niską poręczą. Murowanka. Szum z górnopółków. Przez ściany. Kiedy wchodziłem tymi samymi schodami, z których za dwadzieścia lat Robert zrzuci ojca. Huk jak chóry von Karajana, albo Panie, zmiłuj się nad nami. Dla wszystkich kotletów tłuczonych na taboretach. Odkąd wyszedł, czasem zaczepię o dwa złote. Zwracam mu za bilety do tamtej filharmonii. Regularnie wpłacam na mój jedyny fundusz. Konduity są rzeczy, którym powierzono wstyd wyjścia zza kulis, stawania do samego siebie plecami, przodem do kaszlnięć, ziewnięć, otwartych jak worek odeola. Zatemperowane, potem łatwo się łamie. Co innego grafit czekający w ołówku, zawsze w głębi oceanu, w szale ukwiałów, na defiladach raf, przed trybuną fikuśnego krzesełka. Leżąca na wznak aria i wywrócony na lewą stronę atleta, który się w nią pochyla. I tańczy to sobie na ułożonych ze stu kocasów parkietach, kiedy między palcami dzieje się ta płetwa, a to, co jest wodą, jest i rybą w wodzie.